Witamy Państwa na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. Spotkanie komentują Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy. W historii meczów Sewilli z Realem widać znaczną przewagę królewskich. Na początku dwudziestego pierwszego wieku wygrali w bodaj ponad połowie przypadków.
Jednak Sevilla też potrafi wygrywać z Galacticos. Nie można odmówić Andaluzyjczykom determinacji i utalentowanych zawodników, którzy mogą tutaj dzisiaj zaskoczyć.
Zobaczmy, jak ustawiona jest na dzisiejszy mecz ekipa Sewilli. To trzy cztery trzy z ofensywną linią pomocy, czyli trener wytoczył ciężkie działa.
Nie wiem, czy ciężkie, ale na pewno liczne. Wygląda na to, że aż sześciu zawodników dostało licencję na nieskrępowaną grę ofensywną. Szczególne zagrożenie upatruje w środkowym pomocniku, który może nagle wbiec z głębi pola i kompletnie zaskoczyć obronę.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Luka Modric! Real Madryt ma rzut rożny. Z rożnego dośrodkowuje Toni Kroos. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Marcelo. Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy. Isco, młody pomocnik, który pierwsze kroki w piłkarskiej karierze stawiał w Maladze. Czego się można po nim spodziewać?
Najmocniejszymi stronami tego piłkarza są umiejętność dryblingu i panowanie nad piłką przy dużej prędkości biegu. Isco lubi też grać krótkimi podaniami i potrafi fantastycznie otworzyć kolegom.
Czy będzie prowadzenie? Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Co za uderzenie! Bramkarz bez większych trudności wybronił ten strzał z dystansu. Karim Benzema. Luka Modric. Modric przed szansą. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Ever Banega. Kier. Pablo Sarabia. Roque Mesa. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Real Madryt teraz atakuje. Nolito. Luka Modric. Toni Kroos. Kroos. Benzema. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Modric. Daleko wybijają. Out dla Sewilli. Escudero. Zagranie górą do Nolito. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Varane. Casemiro. Benzema. Gareth Bale. Karim Benzema. Toni Kroos. Roque Mesa. Gareth Bale. Luka Modric. Gabriel Mercado. Wybijają teraz do przodu. Gareth Bale. Karim Benzema. Isco. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Pareja. Roque Mesa. Luka Modric. Karim Benzema. Isco. Karim Benzema. Marcelo. Pablo Sarabia. Kier. Banega. Jesus Navas. I piłka w rękach bramkarza. Gareth Bale. Benzema. Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola. Piłka w rękach bramkarza.
Benzema. Isco. Uderzenie w stronę bramki. Kroos. Blisko już do bramki. Isco. Kroos musi to trafić. Dobra interwencja we własnym polu karnym. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Jesus Navas. Ben Yedder. Dobre, skuteczne podanie. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Próbują teraz skrzydłem. Pablo Sarabia. Obrońca się pogubił. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Oddaje strzał. Ofiarna interwencja, strzał został zablokowany.
Kibice wreszcie się trochę ożywili. Czy uda się wyrównać?
Z rzutu rożnego w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ever Banega. To może być wyrównanie? Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Tylko jedną bramkę. I rozpoczęli drugą połowę.
Real jak dotąd przeważa.
Isco. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Ależ wspaniale teraz! Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. Karim Benzema. Isco. Luka Modric!
A jak twoim zdaniem w pierwszej połowie zagrał Luka Modric?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Już blisko pola karnego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ponownie celnie podaje. Karim Benzema. Teraz Bale. Toni Kroos. Isco. Wykłada piłkę koledze. Rzut rożny dla Realu Madryt. Zobaczymy, co ta podwójna zmiana wniesie w grę tej drużyny. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę, kontrolują przebieg spotkania. Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Banega. Kier. Casemiro. Świetnie minął teraz obronę. Brawo dla liniowego. Jest spalony. Isco. Real Madryt atakuje skrzydłem. Mają jak na razie dużo swobody. Dośrodkowanie skierowane do Bale'a. Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Aż miło popatrzeć na takie sprawne wykonanie strzału. Lekko, spokojnie, prosto do celu. Nic na siłę. Królewscy pokazali przeciwnikowi, co potrafią, strzelając bramkę. Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Genialne dośrodkowanie. Ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową. Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać. Nie, jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Ever Banega, Karim Benzema. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Gabriel Mercado. Źle przyjął i traci piłkę. No, może być groźnie. Kroos musi to trafić. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Nolito. Luka Modric. Toni Kroos. Karim Benzema. Isco. Vasquez. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Isco. Okazja Benzemy. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Z rożnego dośrodkowuje Toni Kroos. Bardzo dobrze, sprytnie rozegrany rzut rożny, ale strzał to jakaś pomyłka.
Spójrz na niego, jest wściekły na siebie, wie, że zmarnował świetną okazję.
Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Karim Benzema. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Marco Asensio. Karim Benzema. Luka Modric. Toni Kroos. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Niewiele brakowało, ale z daleka trudno jest dokładnie trafić.
Odważył się strzelać z takiej odległości i to była dobra decyzja.
Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Escudero. Niebezpieczeństwo zażegnane. Przejęli piłkę. Kroos. Modric. Strzela Karim Benzema. No i szykują się do wykonania rzutu rożnego. Sevilla dokonuje zmiany. Toni Kroos, rzut rożnego w pole karne. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Kolejna interwencja bramkarza i piłka w jego rękach. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Benzema. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Pablo Sarabia. Nie ma dośrodkowania, dobra interwencja. Marcos Llorente. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Błyskawiczne wznowienie gry. Karim Benzema. Toni Kroos. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Marco Asensio.
Benzema z wodem mija obrońcę.
No, pięknie im chodziła piłka od nogi do nogi. Podania są przemyślane i dokładne.
Ta.
Dobra okazja do oddania strzału. Myślę, że w końcówce nie powinno być żadnych niespodzianek. Przewaga jest druzgocąca. Dobrze. Llorente! Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Benzema. Świetnie blokuje obrońca. No i gracze Sewilli teraz przy piłce. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Luis Muriel. Sarabia! Oddalają grę od strefy obronnej. Właśnie w tej chwili sędzia kończy mecz.